Czym są tarapaty? Tarapaty to nie jest przebita piłka na boisku. Tarapaty to nie jest przebita opona w rowerze. Wiecie, czym są tarapaty? Nie wiem, co to miłość. Nie wiem, jak czuć miłość. Bo przez całe swoje życie byłam gwałcona przez własnego tatę. Dziewczynka, dziesięć lat, dom dziecka. To samo pytanie, tylko w innej formie zadał mi chłopak, który dzisiaj przebywa w zakładzie poprawczym, ale jako trzyletnie dziecko został praktycznie na śmierć skatowany przez własnych rodziców. Ziomku, a ty tak na serio to życie czujesz teraz inaczej? Tą przestrzeń miłości? Jesteś tatą, za którym tęsknią dzieci? Takie pytanie. Ośrodek, ośrodek pod kuratorą sądową. My rozpędzeni z warsztatami projektu paka, nagle wchodzi chłopiec, około dziesięciu lat. W listopadzie. Podarte buty, dziura w kolanie w spodniach. We mnie od razu zrodziło się pytanie: chłopie, za co ty tu trafiłeś? Co zrobiłeś? Okazało się, że ten chłopiec nie zrobił kompletnie nic. Kolejny smutny dom. Ojciec narkoman, matka alkoholiczka. Kolejna sytuacja. Po spotkaniu projektu paka w szkole tym razem podchodzi do mnie osiemnastoletnia dziewczyna, świeżo po urodzinach, i mówi, że znalazła w sobie na tyle odwagi, jako pełnoletnia osoba, żeby stanąć naprzeciwko taty i powiedzieć mu, że nie godzi się już na to, żeby ją więcej gwałcił. Co usłyszała? Że jest na tyle nieudolna, że nie potrafi się zabić. Pokazując mi przy tym świeże rany samookaleczeń po próbie samobójczej. Ostatnio cała Polska żyła tragiczną, żyje tragiczną śmiercią dziecka ośmioletniego. Smutna historia. Projekt paka Inne Garowanie dołącza się do tych wszystkich osób, do tych wszystkich instytucji, które nie przechodzą obojętnie, które wprowadzają działania, które reagują. Dołącz się do projektu paka Inne Garowanie. Pozwól nam zgotować tym dzieciakom lepszą przyszłość.